Zapraszam Was do mojego domu, który 2 lata temu odrestaurowaliśmy. No tutaj, jak widać, ten murek, stała ściana, to właśnie, to jest takie zakryte belkowanie. Wstawiona jest belka stalowa. Schody zostały też zrobione przez mojego brata, stolarza, bo tam była tylko drabina i takie poddasze nieużytkowe. A teraz no, są dwa pokoje dla dzieci i toaleta. Żeśmy zrobili dodatkową toaletę, żeby nie musieli biegać. No i tutaj tak samo jest takie łączenie belki, bo tak samo tutaj było wejście do kuchni. No i też belka jest tu wstawiona, bo zostało wybite, te ściany zostały wybite, bo ogólnie to jest domek taki no nie za wielki, więc no tu każda ściana była, no ścian było sporo, więc było trzeba po prostu zrobić jakąś przestrzeń, żeby można było po prostu funkcjonować tak otwarcie, że tak powiem, taki otwarty zrobiliśmy układ. No, może najpierw zaczniemy od tutaj był korytarz i pod schodami właściwie ta drabina była chyba odstawiana, bo z tego co wiem z opowiadań, to tutaj był pod schodami piec i piekło się chleb. No my tutaj mamy pod schodami jakiś schowek. Tu są drzwi i drzwi prowadzą do łazienki, którą zrobiliśmy Tak trochę nowocześnie. No i to okno to kiedyś były drzwi drugie wyjściowe, bo dom był przechodni, więc jedne drzwiami jednymi się wchodziło, a drugimi wychodziło, więc to jest takie dosyć duże okno łazienkowe. No i tak to wygląda nasza łazienka. Tak trochę nowocześnie zrobiona. Nie jest wielka, no ale tyle co potrzeba dla nas to jest w sam raz. Więc no, z łazienki wychodzimy obok, tu już jest nasza sypialnia. Proszę. No i w tej sypialni odkryłam jedną ścianę, a mianowicie właśnie tak wyglądały kiedyś wszystkie wejścia, czyli no, miały 1,50 m, widać jakie niskie. No i tutaj zrobiłam taki przycierany sufit, bo chciałam tak, żeby było trochę jasno. No i taki właśnie ten kamień, tutaj stał kiedyś piec, część ceglana i tutaj piec był taki grzewczy, więc no po prostu został ślad. No ten kamień był tylko otynkowany takim wapiennym tynkiem, a całość no jakby co, była po prostu całość przykryta tym wapiennym tynkiem, tak? Nie, i takie drzwi były wszędzie i tutaj tylko zostawiliśmy taki jakby nowy taki styl, <laughs> żeby był taki trochę inny. No, nie chciałam takiego bardzo nowoczesnego wszędzie. No tak moja sypialnia wygląda. Idziemy dalej. Z łazienki. I idziemy tutaj do salonu. No właśnie ta przestrzeń otwarta jest naprawdę fajnie, bo nie czuję się takiego klaustrofobicznego, tej ciasnoty klaustrofobicznej, bo naprawdę tutaj były jeszcze dwa pomieszczenia, ciężko było się poruszać, więc to było jedno pomieszczenie i tam było drugie pomieszczenie. Ta rama drewniana to jest nic innego jak konstrukcja metalowa. Oczywiście tu zamieszczam Wam tu zdjęcia, jak było wcześniej robione, czyli właśnie jak krok po kroku jakoś tam robiliśmy nasze remonty.
Dużo, właściwie wszystkie lampy, wszystkie dekoracje lamp, wszystkie meble to są albo lampy <laughs> zrobione przeze mnie, a meble są z odzysku, tak? Czyli jakieś śmietnikowe, jakieś dostaliśmy, to są krzesła ze śmietnika, które dałam do tapicera, później malowałam je, no i są jak nówka. <laughs> No więc tak, tutaj jakieś stare, stare też mam fotele, które dałam do tapicera. Stół zrobiłam sama z drzewa, które wrastało się w dom, w budynek, więc musieliśmy go wyciąć. No i szlifowałam ze 3 dni, żeby doprowadzić go do takiej gładkości i taki nasz znajomy zrobił nam, wyspawał nam konstrukcję taką. No jest szafka znaleziona tutaj na siedlisku, odrestaurowałam, pomalowałam i jest. No i tutaj kiedyś drzwi tarasowych nie było oczywiście, były dwa małe okienka, myśmy to wybili, żeby wpuścić trochę światła. No i tu też ściana z kamienia, pokazałam, jak to dom jest zbudowany z takiego kamienia. Okno było już zamurowane, oczywiście ja bym nie zamurowała żadnego okna, no ale było już zamurowane, więc nie chcieliśmy wybijać, bo byłoby no, w złym stanie, tak? Bo już próbowaliśmy coś tam ratować, ten kamień po prostu się sypie, nie da się go dorestaurować, jak było wcześniej, więc wstawiłam tutaj takie okno imitujące. No właśnie to zakryte, zamurowane okno. Wszystkie okna są zrobione na stary styl, czyli w tych samych ramach okiennych. Tamte okna, które były wcześniej, były w bardzo złym stanie, nie dało się ich uratować. Więc żeśmy zrobili pod tamte okna te. Największy wyczyn w tym domu to było pierwsze wyburzanie tych ścian działowych, drugie te sufity. Te sufity to był koszmar mojego życia. Mój brat, stolarz, przyjechał i za głowę się złapał, bo mówi, już dawno nie widział czegoś takiego, no ale uparłam się, słuchajcie, uparłam się, że chcę te sufity zachować. Wyobraźcie sobie pół roku szlifowania. Szlifowanie, szpachlowanie, szpachlowanie, szlifowanie. Nie wiem, ile tu jest warstw. Nie wiem, ile tu jest, bo były naprawdę bardzo duże popękania, bardzo duże ubytki korników, próchno. Te deski naprawdę były w bardzo złym stanie. Były pomalowane N warstw, N warstw, nie wiem ile warstw, ale ogólnie Kornik na korniku, no po prostu, nie wiem, spróbuję Wam coś przybliżyć, żebyście zobaczyli. Widzicie, to jest po prostu mnóstwo szpachli i szlifowania, żeby tej szpachli nie było widać. O to chodziło, żeby zakleić każdą dziurkę kornika. No jedni powiedzą, no straciło na uroku, ale naprawdę te deski były jak szwajcarski ser i się sypało strasznie. No, jeść obiad i żeby mi się do talerza sypało, no niekoniecznie. No oczywiście odkorniczanie, odkorniczanie. No i na końcu już taka dekoracyjna warstwa, tylko lakobejcą pojechałam, bo no niestety, żeby trochę przykryć tego podkładu, tej szpachli, to trzeba było jakąś lakobejcą pojechać. Chciałam zachować naturalne, ale było po prostu jak zebra. Tak było połatane, że było bardzo dużo widać było to bardzo, więc lakobejca. No i właściwie to tyle. Cóż tu więcej pokazywać? No, prace nas kosztowały rok ciężkiego fizycznej, ciężko fizycznie, naprawdę ciężko fizycznie pracowaliśmy. Jeszcze pokażę Wam tutaj ten sufit był też w bardzo złym stanie. Tu wymieniliśmy już wszystkie deski, bo się nie dało ich uratować. Co się dotknęło, to one po prostu w rękach się sypały. Ten przedpokój to masakra. To było po prostu, nawet nie było do czego jak gwoździa przybić, cokolwiek przymocować tamte konstrukcje, no po prostu się sypało w rękach. Tu już jest stuletni sufit w kuchni i dosyć dużo też pracy nad tym sufitem. Powiem, nikomu nie życzę tego, ale powiem tak, warto było. Schudłam chyba z 10 kilo przy tym suficie. Przez kilka miesięcy to nie mogłam rąk opuścić na dół, <laughs> bo to cały czas na drabinie i rękoma do góry, szlifierka, szpachla, taka ta szpachelka, no po prostu <sighs> ogrom, ogrom pracy. Łzy, pot, łzy i pot. Mój mąż to się ze 3 razy ze mną rozwodził z tego powodu. <laughs> Miał naprawdę dosyć. No i tutaj już moja kuchnia, którą też właśnie niedawno pokazywałam w filmiku i którą zrobiłam. Także myślę, że Wam się podoba się mój dom. Nie mogę Was do góry zaprowadzić, bo dzieciaki mają syf w pokojach, ale może któregoś dnia jeszcze pokażę te ich pokoje. No i to tyle. Także dziękuję bardzo za oglądanie do końca, za subskrypcję, polubienia.
I zapraszam do oglądania w następnym filmiku. <laughs> Następnego filmiku. Do zobaczenia.